A gdybym powiedział Ci, że możesz uzyskać nawet sto osiemdziesiąt tysięcy złotych z tytułu kredytu frankowego? Nie dalej jak dziesięć lat temu mogliśmy odnotować prawdziwy boom na kredyty mieszkaniowe zawierane we frankach szwajcarskich bądź w złotówkach indeksowanych do waluty obcej. W związku z dużym zainteresowaniem umowami frankowymi banki zaczęły wykorzystywać niewiedzę klientów poprzez stosowanie niedozwolonych klauzul umownych, tak zwanych klauzul abuzywnych. Z biegiem czasu frank wzrósł nawet o osiemdziesiąt procent, co spowodowało rosnącą lawinę zadłużeń. Głośny wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej otworzył frankowiczom drogę do dochodzenia nadpłaconych rat bądź też unieważnienia kredytów. Wyrok zapadł w sprawie państwa Dziubaków oraz rozpoczął dobrą pasę dla frankowiczów. Aktualnie odnotowujemy około osiemdziesiąt procent pozytywnych wyroków sądowych w postępowaniach zainicjowanych przez kredytobiorców. Aby zniechęcić frankowiczów do dochodzenia swoich praw, banki grożą pozwami za bezumowne korzystanie z kapitału. Sądy jednak przeciwstawiają się takiej argumentacji. Zapewne zastanawiasz się, czy ty jesteś w stanie unieważnić swój kredyt bądź uzyskać nadpłacone raty. Każda umowa jest inna, dlatego należy określić rodzaj klauzul abuzywnych w niej występujących. Jesteś w stanie odzyskać od banku sto, dwieście, a nawet trzysta tysięcy złotych. Aby poddać analizie Twoją sytuację, należy zweryfikować treść umowy kredytowej. Twoja sprawa kwalifikuje się niezależnie od tego, czy Twój kredyt został już zamknięty, czy też jest on jeszcze aktywny. Nazywam się Grzegorz Płatek i jestem adwokatem z kancelarii Płatek i Wspólnicy.